Kluczowe jest to, że program wspiera w przewodzeniu zespołem i w organizacji w tym takim zmiennym i turbulentnym otoczeniu biznesowym. Więc to jest taka potężna dawka kompleksowej wiedzy, ale skoncentrowana wokół miękkich kompetencji przywódczych. Także to było dla mnie bardzo ważne. Co zyskałam? No, poza takim dosyć istotnym aspektem z mojej perspektywy jest to, że prowadzący to są praktycy biznesowi. Program wyposaża uczestników w dużo takich narzędzi diagnostycznych do indywidualnej diagnozy, badania odporności psychicznej, stylów przywódczych, także to jest takie bardzo fajne, żeby sobie uświadomić, w którym miejscu jesteśmy, nad czym możemy jeszcze popracować, jakie mamy mocne strony, także to jest bardzo duża wartość. A dodatkowo uczestnicy programu, którzy no, są liderami z różnymi doświadczeniami, ale z takim samym podejściem do rozwoju, czyli chcą tu być i interesują się właśnie rozwojem swoich kompetencji miękkich przywódczych. Na pewno dużo emocji budziło autoprezentacja. Taka sesja, która budziła dużo emocji, wymagała wyjścia ze swojej strefy komfortu, natomiast była bardzo wartościowa w takim kontekście właśnie, żeby no, nauczyć się tego, pozyskać pewną swobodę, bo to jest dosyć ważne w pracy lidera, żeby taką umiejętność nabyć. Drugi aspekt to są właśnie ludzie. To już powiedziałam o tym, że ci ludzie, którzy tu są, to są liderzy z bardzo różnym doświadczeniem, z różnych branż, ale mamy wspólny cel, czyli właśnie rozwój swoich kompetencji. A trzecia rzecz to temat transformacji cyfrowej, bo to jest coś, co, co jest tematem bieżącym, co nas wszystkich dotyka, a jest to temat bardzo złożony i bardzo interesujący. Co ja uważam, że wyróżniło ICAN Institute, to takie holistyczne podejście i że to nie jest zwykłe szkolenie, tylko że to jest po prostu program rozwojowy, że on trwa właśnie te dziewięć dziesięć miesięcy, że my się regularnie spotykamy i że to jest takie kompleksowe podejście do rozwoju miękkich kompetencji przywódczych.